Witam. W filmie pokażę, w jaki sposób rozwiązać równanie metodą graficzną, jak i metodą algebraiczną. Będą to przykłady z wartością bezwzględną. Podpunkt A. Wartość bezwzględna z wartości bezwzględnej z x plus dwa odjąć trzy jest równe dwa. Na czym polega metoda graficzna? Żeby rozwiązać równanie metodą graficzną, należy przedstawić wykres wyrażenia znajdującego się po lewej stronie, jak również sporządzić wykres wyrażenia znajdującego się po prawej stronie. Rozwiązaniem graficznym są te argumenty, dla których oba te wykresy się przetną. A zatem, żeby to dobrze zrozumieć, spróbujmy wprowadzić sobie pewne oznaczenia. Niech funkcja f od x to będzie wartość bezwzględna z x dodać dwa, odjąć trzy, wartość bezwzględna. Natomiast przez g od x oznaczymy to, co znajduje się z prawej strony, a zatem dwa. Jak narysować wykres funkcji f od x równa się wartość bezwzględna z wartości bezwzględnej z x plus dwa odjąć trzy? Wprowadzimy pośrednie jeszcze wykresy, czyli tak, żeby narysować wykres tej funkcji, należy narysować wykres funkcji wartość bezwzględna z x. Następnie druga funkcja to będzie przekształcenie tej poprzedniej. Narysujemy wartość bezwzględna z x dodać dwa. Następnie trzecie przekształcenie to jest wartość bezwzględna z x dodać dwa odjąć trzy i na samym końcu otrzymamy funkcję f od x równa się wartość bezwzględna z x dodać dwa odjąć trzy i na to wartość bezwzględna. Na czym polega wartość bezwzględna z x? To jest prosta, która jest dwusieczną. Spróbujemy tutaj narysować dwusieczną pierwszej i drugiej ćwiartki.
i drugiej ćwiartki układów współrzędnych. Tutaj przeciągnę troszeczkę. O, tak to wygląda. To jest, yy, może zaznaczę kreseczką z boku, narysowany wykres na czarno. Następnie, żeby narysować, mając ten wykres, wartość bezwzględna z x plus dwa, należy ten otrzymany wykres przesunąć o dwie jednostki w lewą stronę. Będziemy przesuwać w lewo. Troszeczkę za gruby ten wykres narysowałam. Zmienię teraz grubość linii. Przesuwamy o dwie jednostki w lewo, czyli ten wykres będzie, nie wiem, czy tam jest widoczne, przesuwamy w lewo i tak wygląda ten wykres. Przesunięcie w lewo o dwie jednostki. Z boku zrobię kreseczkę. Taki jest kolor. Następnie wartość bezwzględna z x dodać dwa, odjąć trzy, to jest przesunięcie tego zielonego wykresu o trzy jednostki w dół. Sporządzimy to pomarańczowym kolorem, czyli przesuwamy o trzy jednostki w dół. jeden, dwa, trzy, czyli ten wykres będzie o, tak. I jeszcze w tą stronę, żebyśmy tutaj dobrze go narysowali. O, tak, mniej więcej. I na samym końcu, czyli to byłby, pomyliłam się tutaj, jeszcze poprawię. Tu oczywiście jest ten na zielono, tak? I na samym końcu mamy narysować wykres funkcji wartość bezwzględna z wartości bezwzględnej z x plus dwa minus trzy. Przekształcenie polega na tym, że, bo mamy na całości nałożoną wartość bezwzględną, czyli ten fragment wykresu, który znajduje się nad osią x, pozostaje. Ta część wykresu, która jest pod osią x, zostaje symetrycznie przerzucona nad oś i ta część wykresu, która znajduje się powyżej, pozostaje. Wykres sporządzę na czerwono, żeby był widoczny. I tak, czyli mamy, ta część zostaje, następnie ta część zostaje, Następnie tutaj mamy o trzy jednostki w dół, czyli będziemy mieć o, w tym miejscu i nie chciałam przesunąć, jeszcze raz i przesuwamy tutaj jeszcze o. Czyli ostateczny wykres to jest ten na czerwono. I teraz yy, narysujemy wykres funkcji, może tutaj podpiszę, czyli to jest yy, f od x. Yy, na tym samym układzie współrzędnych narysujemy wykres funkcji g od x, yy, która ma postać dwa, a zatem jest to funkcja stała. Yy, postaram się może, żeby ładny kontrast był. Narysujemy ciemną zielenią, tak, czyli prosta przechodząca przez dwójkę. To jest tutaj o taki wykres, czyli to jest funkcja g od x. I co zauważamy? Że czerwony wykres przeciął nam się z tym zielonym w czterech miejscach. Czyli jeżeli chodzi o rozwiązanie graficzne, to y, mamy cztery rozwiązania. Mianowicie, jak widać, to będzie tutaj gdzieś, o, czyli rozwiązaniem byłoby x równe minus siedem. Następnie patrzymy, jeżeli mamy dobrze narysowany wykres, to po kratkach tutaj ładnie odczytamy. Kolejnym rozwiązaniem byłoby x równe minus trzy. Następnie widzimy, że tu jest ten punkt też, czyli x równe minus jeden oraz x równe trzy. Spójrzmy jeszcze raz. To jest tutaj ten punkt, odpowiada mu minus siedem. To jest tutaj ten punkt i odpowiada minus trzy. To jest tutaj ten punkt i odpowiada minus jeden oraz y, mamy ostatni punkt i odpowiada temu punktowi trójka. A zatem y, to są rozwiązania y, tego równania.
Przejdźmy jeszcze do metody graficznej, metody, przepraszam, algebraicznej, która potwierdzi nam te rozwiązania. Czyli tak, tutaj mamy wartość bezwzględną, którą opuścimy, czyli będziemy mieć następujące równanie. Wartość bezwzględna z x dodać dwa, odjąć trzy jest równe dwa lub wartość bezwzględna z x dodać dwa, odjąć trzy, jak widać jest równe minus dwa. Uporządkujemy. Wartość bezwzględna z x dodać dwa jest równe po przeniesieniu pięć lub wartość bezwzględna z x dodać dwa po przeniesieniu minus trójki jest równe jeden. Następnie otrzymamy kolejne serie równań. Chcąc opuścić wartość bezwzględną, otrzymujemy x dodać dwa równa się pięć lub x dodać dwa równa się minus pięć, to jest z tej części, lub x dodać dwa jest równe jeden lub, czy już jesteśmy przy tym równaniu, x dodać dwa jest równe minus jeden. I każdą z tych czterech równań należy rozwiązać. Z tego pierwszego otrzymujemy x jest równe po przeniesieniu dwójki na prawą stronę to jest trzy. Z tego równania otrzymujemy x jest równe po przeniesieniu dwójki na prawą stronę minus siedem. Z tego równania otrzymujemy x jest równe po przeniesieniu dwójki na drugą stronę, czyli mamy jeden odjąć dwa minus jeden. I z ostatniego x jest równe minus jeden odjąć dwa, czyli minus trzy. Proszę zwrócić uwagę, że są to rozwiązania dokładnie te same, które otrzymaliśmy metodą graficzną. Następnie drugie równanie, które również rozwiążemy metodą algebraiczną i graficzną. Nazwijmy sobie tą funkcję przez f od x, natomiast tę funkcję nazwijmy sobie przez g od x. Żeby narysować wykres funkcji f od x, musimy wykonać dwa przekształcenia. Wyjdziemy od, nazwijmy sobie przez f jeden tą pośrednią, wartość bezwzględna z x, a następnie ta nasza konkretna funkcja, czyli wartość bezwzględna z x dodać dwa.
Natomiast jeżeli chodzi o funkcję g od x, złożenia są następujące. Najpierw narysujemy funkcję g jeden, która będzie miała wzór wartość bezwzględna z x, czyli możemy posłużyć się tą też f jeden. Następnie g dwa, to będzie nasze drugie przekształcenie, to się równa wartość bezwzględna z x odjąć dwa. Następnie trzecie przekształcenie to będzie minus wartość bezwzględna z x odjąć dwa i na samym końcu czwarte, i to już będzie ostateczna funkcja g od x, to się równa minus wartość bezwzględna z x odjąć dwa i tę czwóreczkę, która tu jest na początku, przeniosę na koniec, czyli plus cztery. Sprawdzimy, w ilu punktach funkcja f przetnie nam się z funkcją g. Okaże się wówczas, ile rozwiązań ma to równanie. A zatem przechodzimy do rysowania. Musimy tutaj dość ostrożnie używać kolorów, ponieważ tych przekształceń tu będzie sporo. A zatem wartość bezwzględna, narysuję ją na czarno, ponieważ będzie ona używana do jednej i drugiej funkcji. Czyli mam wartość bezwzględna z x, wartość bezwzględna, to już wiemy, że tak wygląda wykres, prawda? I teraz y, wartość bezwzględna z x plus dwa, poprzednio już mieliśmy to przekształcenie, to jest przesunięcie wykresu o dwie jednostki w lewo. Y, a zatem może na czerwono, bo to już będzie ostatnie, oj, przepraszam. Dobra. Wybierzemy sobie na zielono, na czerwono miało być, ok. O dwie jednostki w lewo, czyli mamy tak, tu jest jedna część i tu będziemy mieć drugą część. Ok, to jest nasza funkcja f od x. Funkcja g od x, wykorzystamy już wartość bezwzględną, czyli to jest to na czarno. Teraz tak, x odjąć dwa zrobimy na niebiesko, x odjąć dwa, czyli to będzie przesunięcie tej czarnej o dwie jednostki, tym razem w prawo. Przesuwamy w prawo.
Dobrze. Następnie mamy minus wartość bezwzględna z x, czyli tu jeszcze może, żebyśmy wiedzieli, które wykresy są które. Czarny to jest ten pierwszy i tutaj też mamy czarny ten, ten pierwszy. Teraz tak, minus wartość bezwzględna z x odjąć dwa to jest symetria względem osi x, czyli to, co jest nad osią, przechodzi pod oś, a to, co jest pod osią, przechodzi nad oś. Stąd będziemy mieć tak. Nie użyłam jeszcze koloru może zielonego, to weźmiemy sobie ten zielony. Czyli ten niebieski odbijamy symetrycznie, a zatem to będzie tak i to będzie, jakby to tutaj było, o, jakoś tak. To jest nasza y, funkcja, o, ten wzorek. No i teraz jeszcze wystarczy plus cztery, czyli podnosimy o cztery jednostki, cztery jednostki w górę. Żeby ładnie nam tutaj kontrastowało, możemy użyć którego koloru, na przykład niech to będzie kolor yy, fioletowy. I teraz przesuwamy o cztery jednostki w górę. Stąd będzie tak, raz, dwa, trzy, cztery, czyli to się rozpocznie tutaj, prawda? I plus cztery, czyli ta część. I co się okazuje, już widać wyraźnie, że, czyli to jest nasz y, wykres funkcji g od x. Proszę zwrócić uwagę, że y, dla pewnych argumentów, bo szukamy teraz tak, miejsc, gdzie wykres y, czerwony przecina się z tym fioletowym. Ale co się okazuje? Wykres czerwony, czyli wykres funkcji f z wykresem funkcji g pokrywa się w pewnym miejscu, a zatem rozwiązaniem tutaj, rozwiązaniem jest przedział od minus dwóch do dwóch. Czyli jeżeli chodzi o rozwiązanie naszej, naszego równania, to jest przedział domknięty od minus dwa do dwa. Proszę jeszcze raz zwrócić uwagę, w tym fragmencie czerwony pokrywa nam się z tym fioletowym, a zatem od minus dwóch do dwóch mamy o tutaj rozwiązanie. To jest ten przedział tutaj. Od minus dwóch do dwóch wykresy się pokrywają. Miejmy nadzieję, że to również powtórzy się w przypadku metody algebraicznej, a zatem rozwiążmy tą metodą. Mamy tak, x plus dwa, x minus dwa. Przyrównujemy wyrażenia pod wartością bezwzględną do zera, czyli będziemy mieć x dodać dwa równa się zero. Otrzymujemy x równe minus dwa. Następnie x odjąć dwa przyrównujemy do zera, otrzymujemy x równe dwa. Zaznaczamy na osi minus dwa oraz dwa. Oś została podzielona na trzy przedziały, stąd w każdym z tych przedziałów należy rozwiązać nierówność oddzielnie. X należy do przedziału od minus nieskończoności do minus dwóch. Wybieramy liczbę z tego przedziału, na przykład minus trzy, i sprawdzamy znaki wyrażeń pod wartościami bezwzględnymi. Minus trzy dodać dwa to minus jeden, czyli opuszczając wartość bezwzględną zmieniamy znak. To jest równe cztery odjąć minus trzy, odjąć dwa, minus pięć, czyli również zmieniamy znak. Następnie minus x odjąć dwa, to jest równe cztery, dodać x odjąć dwa, minus x odjąć x jest równe cztery, odjąć dwa, dodać dwa, czyli minus dwa x równa się cztery. Dzielimy obustronnie przez minus dwa i otrzymujemy x równa się cztery podzielone przez minus dwa jest minus dwa. Jak widać, liczba nie należy do przedziału od minus nieskończoności do minus dwóch, ponieważ ten przedział tutaj nie jest z tej strony domknięty. Czyli rozwiązania na razie nie mamy. Drugie, drugi przedział. X należy do przedziału domkniętego od minus dwóch do dwóch.
Jeszcze raz przesunę, bo tutaj nie będziemy widzieć. Wybieram liczbę z tego przedziału, to będzie zero na przykład. zero dodać dwa, to wyrażenie będzie dodatnie. zero odjąć dwa, to wyrażenie będzie ujemne. Czyli pierwszą wartość bezwzględną przepisuję bez zmian, to znaczy w wyrażeniu nie zmieniam znaku na przeciwny. To jest równe cztery odjąć. Natomiast w drugiej wartości bezwzględnej oszacowaliśmy i wyrażenie było ujemne, stąd zmieniam znak na przeciwny. No i teraz rozwiążemy sobie. X dodać dwa jest równe cztery dodać x odjąć dwa. Po przeniesieniu mamy x odjąć x równa się cztery, odjąć dwa, odjąć dwa, a zatem zero jest równe zero. Równanie tożsamościowe, rozwiązaniem są wszystkie liczby rzeczywiste, ale no nie zupełnie wszystkie rzeczywiste muszą należeć do tego przedziału, stąd rozwiązaniem jest nasza dziedzina, przedział od minus dwóch do dwóch. I ostatni przedział, spójrzmy, od dwóch do plus nieskończoności, czyli trzeci przypadek, x należy do przedziału domkniętego od dwóch do plus nieskończoności. Wybieramy liczbę z tego przedziału, przykładowo trzy, i sprawdźmy. trzy dodać dwa dodatnia, trzy odjąć dwa dodatnia, a zatem nie zmienię znaku w żadnej z tych wartości bezwzględnej, czyli będziemy mieć x dodać dwa jest równe cztery odjąć x odjąć dwa. I mam x dodać dwa jest równe cztery odjąć x dodać dwa, x plus x otrzymujemy cztery, dodać dwa i odjąć dwa, stąd dwa x jest równe cztery. Po wykonaniu dzielenia otrzymujemy, że x jest równe dwa. Jak widać, dwa należy do przedziału domkniętego od dwóch do plus nieskończoności, stąd jest rozwiązaniem. A zatem reasumując, z pierwszej części nie mieliśmy rozwiązania, z drugiej części był to przedział od minus dwóch domknięty do dwóch otwarty, ale z trzeciego dwójkę, jak widać tutaj możemy dołączyć, stąd ostatecznym rozwiązaniem tej nierówności, tego równania tego równania jest przedział domknięty od minus dwóch do dwóch. Takie mamy rozwiązanie równania. Przypominam, że to samo rozwiązanie otrzymaliśmy, rozwiązując metodę graficznie.